Siemanko wszystkim, wczoraj zrobiłem Q and A na moim Instagramie i tam padła prośba o to, żebym nagrał dla Was dzień ze swojej suplementacji, dlatego dzisiaj nie pozostaję Wam dłużny i nagrywam, jak to wygląda od samiutkiego rana. Więc tak, yy, na pierwszą, na pierwszy strzał leci glutamina z rana. Tak jak mówiłem już w, we wczorajszym vlogu, glutaminę stosuję teraz właśnie głównie ze względu na odporność, na szczelność jelit. Ja stosuję glutaminę firmy Formativa, dlatego że kiedyś kupiłem bardzo tanio na promocji. Co prawda ona jest lekko przeterminowana, natomiast jest to proch, więc tam jak jest nawet chwilkę przeterminowane, to nie ma to większego problemu. Ja stosuję dwadzieścia gramów glutaminy z rana na czczo po prostu. Kolejną rzeczą, jaką stosuję rana również na czczo, jest I P sześć. Jest to taka forma inozytolu, który wpływa bezpośrednio na obniżenie hematokrytu, i Citrus Bergamot to jest taki wyciąg właśnie z, z cytrynowca, tak to się nazywa. No mniejsza o to, w każdym razie wpływa bardzo pozytywnie na profil lipidowy, więc ja stosuję tysiąc miligramów bergamotki i tysiąc miligramów inozytolu. Ok, kolejna kwestia, jaką stosuję, to N-acetylcysteiny, czyli N A C. Wpływa pozytywnie bardzo na e, wątrobę, czyli generalnie na cały jakiś taki proces detoksyfikacji organizmu. E, ja przyjmuję go na czczo, dlatego że dobrze jest go podobno przynajmniej przyjmować właśnie między posiłkami, bo wtedy jakby zdecydowanie lepiej się wchłania. Ja korzystam z firmy Forest Vitamins, możecie go je znaleźć na przykład Allegro. To jest bardzo fajna opcja, dlatego że sprzedają właśnie wszystko w takich saszetkach w bardzo dużych ilościach, bo tutaj jest dwieście pięćdziesiąt kapsułów. Cena jest bardzo przyzwoita, jakość jest bardzo dobra, zwłaszcza jeżeli chodzi o jakość w stosunku do ceny. No i plus jest też taki, że zajmuje to bardzo niewiele miejsca gdzieś tam w waszej szafeczce z suplementami. Także u mnie z rana leci tysiąc dwieście miligramów i później jeszcze poleci między ostatnim a przedostatnim posiłkiem kolejne tysiąc dwieście miligramów. Dobra, mamy posiłek przedtreningowy. Dzisiaj będę robił trening w domu, e, także może nagram dla Was, jak to będzie wyglądać. E, a w, przy-, w posiłku przedtreningowym, e, jako że jest to pierwszy posiłek, leci debutir, czyli maślan. E, probiotyk, Sanprobi I B S. No niestety nie było normalnie e, tego probiotyku, który zazwyczaj bierzemy. E, mamy już zamówiony, czekamy, aż pewnie jutro przyjdzie, o ile kurierzy w ogóle jeszcze śmigają. E, normalnie bierzemy Sanprobi Barrier. E, E, tutaj mamy Cystone, e, to jest taki produkt, który wspomaga pracę nerek. Mamy Abanę, również na lipidy i nasze pudełeczko. E, ja przed treningiem będę zjadał sobie czterysta mikrogramów chromu, e, witaminę B kompleks, e, i witaminki B mamy właśnie również z tej firmy Forest Vitamin, głównie dlatego, że jest to, e, są to formy po pierwsze metylowane witaminy B, a po drugie, e, jest bardzo fajnie cenowo wychodzi i znów jest to bardzo fajne pudełeczko. E, do tego wrzucamy sobie magnez i w zasadzie jeżeli chodzi o posiłek, e, przedtreningowy, to jest suplementacji na tyle. E, a może jeszcze, e, pokażę, bo będę wrzucał do tego posiłku oczywiście jeszcze kreatynę. Ja korzystam z, ze zwykłego monohydratu, tym razem mam po prostu jakiś monohydrat z Muscle Zone. I tak wygląda suplementacja przedtreningowa. Będziemy zabierać się teraz do treningu, więc podczas treningu będę pił sobie dwadzieścia gramów E A A i odrobinkę soli. Ok, my już jesteśmy po treningu push, który zrobiliśmy w domu. E, cały trening zamieścimy prawdopodobnie, e, na YouTubie, bo nagraliśmy wszystko. E, to jest mój posiłek potreningowy, e, a dzisiaj nie o posiłkach, a o suplementacji, więc po treningu leci u mnie, e, pięćset miligramów niacyny. Niacynę mam z Forest Vitamins również dlatego, że jak zwykle jest po prostu ekonomicznie, no i mają też niacynkę pakowaną po sto miligramów, więc jak ktoś ma problemy z niacyn flashem, to można sobie to po prostu ładnie rozłożyć. Niacyna również wpływa pozytywnie na nasz lipidogram. Yy, I tutaj jest sześćset mikrogramów chromu, nie wiem czy o tym mówiłem. Chrom zazwyczaj używam G T F, to jest akurat pikolinian, głównie ze względu na tego, że nie było po prostu innego w sklepie. Ja zazwyczaj kupuję chrom z albo Swansona, albo jakiegoś tam Jarrow, albo jakichś takich lepszych rzeczy z takich raczej droższych i bardziej renomowanych firm. Jeżeli chodzi o suplementy takie bardziej prozdrowotne, to raczej zachęcam do tego, żeby robić właśnie w ten sposób. Dobra, posiłek kolejny, e, i do posiłku wlatuje czterysta mikrogramów berberyny. Ja korzystam z berberyny, e, z Seven Nutrition i dwieście mikrogramów chromu. Nie zawsze korzystam z tej berberyny, ale akurat tą mieli w sklepie na bodypak kropka p l, także taką wziąłem. Jako że dzisiaj jest dzień suplementacyjny, no to przedstawiam tylko, co się dzieje w mojej suplementacji, więc mamy tutaj czterysta mikrogramów, y, czterysta miligramów, przepraszam, berberyny i dwieście mikrogramów chromu, bo posiłek jest węglowodanowy. Y, no generalnie chyba nie muszę nikomu mówić, że berberyna i chrom generalnie, y, działają bardzo dobrze na, y, gospodarkę cukrową. Także jeżeli ktoś chce sobie poczytać więcej, to może sobie śmiało wygooglować.
Dobra, mam tutaj posiłek ostatni, jest to posiłek białkowo-tłuszczowy, dlatego do posiłku białkowo-tłuszczowego wchodzą między innymi multiwitamina. Ja korzystam z Now Adam, bo jest to chyba jedna z lepszych multiwitamin, jakie działają na noc. Magnez z B sześć. E, nie wiem, czy pokazywałem wcześniej rano, ale rano też to wchodziło, czyli Abana. Jest to taki suplement, który wpływa pozytywnie na właśnie, e, serduszko, generalnie na lipidy, e, cystą na nereczki, e, astragalus również na nerki. E, omega trzy ja korzystam też z Nała i tutaj jest jeszcze niacyna, e, jest witamina D trzy i K dwa. D trzy i K dwa mamy taki miks też z Forest Vitamin i do tego jeszcze dodatkowo witamina D trzy. Teraz zwiększyliśmy do prawie dziesięciu tysięcy jednostek dziennie, bo poprawia po prostu odporność witamina D. I mamy tu jeszcze maślan sodu i tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o moją suplementację do posiłku białkowo-tłuszczowego. To jest w zasadzie tyle. Jeżeli ktoś dotrwał do końca, to oczywiście dzięki. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania. No i oczywiście, jeżeli ktoś chce gdzieś tam wspomóż mnie w moim działaniu, to do skorzystania z mojego kodu trener Dawid na bodypak kropka p l macie do minus dziesięć procent rabatu na całe zakupy, więc jeżeli ktoś chce się zaopatrzyć w jakieś suplementy, no to bardzo fajna opcja, żeby trochę zaoszczędzić. Ja póki co uciekam, trzymajcie się i bądźcie wszyscy zdrowi. Trzymajcie się, cześć!